Obcy w obcym kraju. Andrzej Betkiewicz. Siedziałem w głośnym barze na piątej. Nowy Jork to w ogóle hałaśliwe miejsce. Skinąłem na kelnerkę, najuprzejmiej jak potrafiłem, ale i tak wytrzeszczyła oczy, jakbym, nie wiem, siedział nago. Może to przez laskę opartą o stolik. Kobieta podeszła z dzbankiem kawy. Dziękuję, odmówiłem. Poproszę herbatę i grzankę z serem, podpiekaną z jednej strony. Pracownica oddaliła się szybko. Kilkoro gości spoglądało na mnie trwożliwie i z niezmiernym zaciekawieniem. No ludzie, no! Toż posiadanie własnych zwyczajów jest takie dziwne? A, zignorowałem ich. W tle leciał piękny utwór. Englishman Stinga. Wsłuchałem się w muzykę. Degustację przerwał mi predator. Dlaczego na mnie polował? Byłem legalnym obcym. Realizacja Roar Studio.